No widzimy, że złoty zaczyna się umacniać. To oczywiście jest też echo tego, co raz, że dzieje się w naszym regionie, czyli wokół forinta i wokół korony czeskiej, ale przede wszystkim tego sentymentu, jaki jest na rynkach globalnych. Mam na myśli nowe rekordy na giełdzie nowojorskiej, ale i też perspektywę, którą pewnie zobaczymy w najbliższych dniach, ale perspektywę odwrócenia trendu na dolarze. Przypomnę, że dolar w ostatnich tygodniach był na świecie nieco mocniejszy, a to się zaczyna właśnie zmieniać, więc tym bardziej powrót do słabszego dolara, powrót zainteresowania walutami bardziej ryzykownymi może sprawić, że złoty jeszcze bardziej nam zyska. Czyli ja bym właśnie zerkał na może bardziej takie techniczne kwestie, tak, czyli te, to jak zachowa się euro-dolar, czy tam właśnie będzie przełamanie spadkowej linii trendu. I też bym zerkał na to, co się dzieje na giełdzie. Tu akurat w Warszawie jest dobrze, natomiast jeżeli chodzi o giełdę nowojorską, jesteśmy już bardzo, bardzo wysoko, więc zobaczymy też, jak do tego rynek podejdzie, jak, jakie będą doniesienia też w kwestii procesu legislacyjnego pakietu Bidena w kongresie. Na razie jest rezolucja o tym, żeby to pchać dalej do przodu, natomiast no generalnie dobrze wiemy, że demokraci muszą jednak jakoś się dogadywać z republikanami. Myślę, że euro-złoty będzie próbował zejść poniżej tego dołka z zeszłego tygodnia, czy okolic cztery czterdzieści siedem i będziemy szli gdzieś pewnie w stronę cztery czterdzieści dwa nawet za jakiś tydzień, dwa. Tu przede wszystkim uwagę zwraca wypowiedź prezesa Glapińskiego z piątku, który powiedział, że bank centralny nie przywiązuje uwagi do konkretnego poziomu kursu walutowego. To jest bardzo ważne, tak? Bo to pokazuje, że nie jest prawdą to twierdzenie, że N B P będzie bronił poziomu cztery pięćdziesiąt, tak? Jesteśmy już poniżej. Natomiast jeżeli chodzi o parę euro-dolar, tutaj linia spadkowa trendu jest są to okolice jeden dwadzieścia jeden, więc myślę, że jeżeli my to przełamiemy, to kolejne tygodnie płyną pod znakiem powrotu w stronę szczytu z początku stycznia. Jeżeli chodzi o E T F na indeks Nasdaq, uważam to za ciekawy pomysł, taką, tak jakby próbę dania inwestorom krajowym nowego narzędzia z wyjściem na zagranicę, tak? Bo wiadomo, że nie każdy, nie każdy chce inwestować na rynku zagranicznym, może ma za małe środki, może boi się na przykład rynku lewarowanego, jakim jest rynek Forex, a tutaj uzyskujemy dość ciekawy produkt, zwłaszcza że jak spojrzymy na zwyżki indeksu Nasdaq ostatnich paru lat, no to są imponujące.